Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku cyklu Bespoke Talk. Jak zdążyliście już wcześniej zauważyć, wspólnie z marką Ballantine's zaprosiliśmy kilku gości, znanych gości, którym wykonaliśmy jedną jedyną parę butów na świecie, a przy okazji porozmawialiśmy z nimi na ciekawe tematy. I teraz zmieniamy trochę formę do tego odcinka, specjalnie do tego odcinka, ponieważ kolejna osoba, która pojawi się u nas, jest bardzo znana i brakuje jej czasu, nie możemy jej ściągnąć tutaj do Warszawy, więc przygotowaliśmy wcześniej buty, znajdują się tutaj w tym pudełku, a jutro już ruszamy do Krakowa, ponieważ tam jest jeszcze przy okazji bardzo fajne wydarzenie też, o którym Wam opowiemy i niedługo zobaczycie, jaka to jest osoba, która otrzyma od nas kolejną parę butów. Dostaliśmy tylko wytyczne, że ta osoba jara się wędkarstwem, zresztą też o tym wiedzieliśmy i mieliśmy bardzo trudne zadanie, ale myślę, że naprawdę sprostaliśmy i buty moim zdaniem są zajebiste. Wykonaliśmy je z najlepszą precyzją i sądząc po stylu osoby, do której jedziemy, będą jej mega pasować. Już jutro zobaczycie w Krakowie, jak dostanie nasz gość właśnie te buty, które wykonaliśmy i trochę się wypowie, pogadamy z nim na różne tematy. Będzie to pewnie szybka, szybka akcja, ale myślę, że Wam się spodoba. Moim zdaniem buty wyszły naprawdę rewelacyjnie. I lecimy do Krakowa, do zobaczenia. Zgarniamy buciki i lecimy w tripa. Siemano, witam Was już w Krakowie. Przedstawiam Wam mojego kolejnego gościa.
Witam wszystkich. Niestety nie dojechałem do Dara, ale Daro dojechał do mnie, dlatego bardzo dziękuję tutaj od razu. To się nazywa obsługa, moi drodzy.
No powiem szczerze, że akurat ten odcinek będzie na pewno <laughs> najbardziej dramatycznym odcinkiem z całej serii, ponieważ miałem dzisiaj takie przygody, że podczas jazdy tutaj do Krakowa ptak zbił mi lampę, więc musiałem wrócić z powrotem do Warszawy.
Tutaj zdjęcie, które mi wysłałeś.
Masakra, najgorsza opcja ever.
<laughs>
I musiałem wrócić, ogarnąć zastępcze auto i przyjechać z powrotem do Krakowa, wrócić na trasę. To mi zajęło tyle, że zdążyłem na ostatnie 20 minut otwarcia. Ale zdążyłem.
Ale jesteś i coś jest w pudełku. No ja bym tak byś chciał powoli to zobaczyć, bo dużo było tutaj mówione, dużo tutaj słyszałem rzeczy, więc, ale nie widziałem nic, żeby była jasność.
Tak, akurat powiedzmy inaczej. Wspólnie wybieraliśmy buty.
Tak.
Pomysł jest 100% nasz i wykonanie jest też 100% nasze.
Dokładnie.
Ale chciałem też powiedzieć Wam, że jesteśmy akurat w Krakowie na otwarciu sklepu grailpoint, więc bardzo mi miło i dziękuję bardzo za zaproszenie i super miejsce, naprawdę musicie tutaj przyjechać i odwiedzić, bo naprawdę znajdziecie tutaj coś dla siebie.
Po prostu grailpoint Kraków, zapraszam was serdecznie. Zazwyczaj będę siedział właśnie w tym miejscu, więc jak ktoś chce, to tutaj mnie doglądać.
Flexować się.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Super, no przywożę ze sobą buty, wcześniej już W tej części materiału pokazałem wam, jak je pakuję, a nie pokazałem, jak wyglądają.
A, czyli oni też jeszcze nie wiedzą, jak wyglądają?
Nie, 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 nie.
Okej.
To dopiero na koniec filmu. To jest myk, który musi być do tego, że ktoś musi doczekać do końca, żeby zobaczyć.
Dobra, no to mam nadzieję, że doczekał i ja się nie mogę doczekać, więc tak już tak cały czas na nie patrzę.
<laughs> Jeszcze chwila. Ja chciałbym jeszcze wspomnieć tylko o tym, o czym już mówiłem wcześniej, że motyw, który jest motywem przewodnim tych butów, jest to motyw wędkarski, czyli twoja zajebista zajawa.
Zajebiście, ponieważ w tym roku pobiłem swoją życiówkę suma i to dwa razy, dzień po dniu, więc uważam, że to będzie ważny rok wędkarski dla mnie.
Czy uważasz, że sum jest król rzek, jak lew jest król dżungli?
Nie, nie, szczupak jest królem rzek i tutaj chyba mamy wszyscy jasność, a karasie wiadomo co.
Przechodzimy do momentu, który jest najważniejszy, albo nie, zapytam Cię jeszcze o jedną ważną rzecz. Skoro otwierasz sklep buciarski, to powiedz mi, jaki jest Twój największy grail?
Wiesz co, moim największym grailem odkąd zacząłem się w ogóle jarać butami były 1500 New Balance'a z Soleboxem, Toothpaste'y, obie kolorystyki razem ze szczoteczkami i obiecałem sobie, że jak już ich kiedyś kupię, to zakończę moją sneaker grę. Umówmy się, że jestem w stanie teraz sobie kupić, ale specjalnie tego nie robię, bo będę musiał spełnić swoje obietnice, dlatego... A jeszcze tutaj mam dużo do załatwienia, między innymi grailpoint Kraków, dlatego jeszcze z tym sobie czekam.
A to powiem Ci jedną historię, jeśli chodzi o 1500 toothpaste'y. Trafiły do nas kiedyś w rozmiarze 47 bodajże, albo 48, gdzie było ich tylko 13 par.
Tak.
I mieliśmy taką sytuację, że jeszcze mieliśmy lokal w piwnicy i stały te buty na górze na półce, gdzie mój ziomeczek rzucił innym butem, który wtedy ze mną pracował, i rozlał tusz daj obok 1500 toothpaste'ów.
No. Uuuu. Ale obok czy na nie?
Obok, nie? Na szczęście milimetry. O Jezu, myślałem, że zawał. Jeszcze to był początek mojej działalności, wiedziałem, ile one kosztują, już wtedy mógłbym się zamykać, jakbym musiał ją kupić, nie?
No, dokładnie tak.
13 par, ogromne pieniądze wtedy, teraz już nie chcę nawet o tym myśleć, nie?
Dokładnie.
Dobra, przechodzimy do najważniejszego momentu, czyli ty, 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 ty.
Tak, ja też, żeby była jasność, wybrałem dosyć nieszablonowy chyba model, ponieważ każdy coś robi na Air Force'a, każdy robi na takich, nie chcę powiedzieć oklepanych, ale takich, co wszyscy robią, butach customy, a ja stwierdziłem, że zrobię coś trochę inaczej i chciałem, żebyście zrobili mi custom na czymś po prostu dziwnym, trochę innym, po prostu dokładnie tak.
Innym, no pasującym do ciebie. Dobra, moment kulminacyjny.
Nadchodzi wielki, wielki moment.
Przekazuję, to jest nasza cała praca przez ostatni czas.
Dobra, dzięki.
Dostarczenie do Krakowa, do rąk własnych.
Otworzę tak, żebyśmy otworzyli to sobie razem wspólnie. Damn! Słuchajcie, już nigdy w życiu nie zabraknie mi żadnej przynęty, znaczy haczyka na rybach. Proszę zobaczyć, jak to prześlicznie wygląda. Mamy tutaj kotwicę, mamy tutaj obrotóweczki. Nawet mamy tutaj, nie pamiętam jak się nazywa ta przynęta, ale na nią złowiłem bardzo dużą ilość okoni kiedyś. Pięknie. Rozumiem, że są zabezpieczone haczyki, więc mogę w nich normalnie chodzić.
Zobacz, jaka jest ogólnie opcja. Zrobiliśmy ci tutaj na specjalnym patencie, długo nad tym Siedzieliśmy, masz odwzorowane krople wody na każdym haczyku.
A, no tak, bez kitu tak to ty też łowisz ryby, ty też wiesz, jak to wygląda.
No temat był dla mnie dość łatwy, ale nie sądziłem, że tak drogie są haczyki.
A, widzisz? Zajebiście. Bardzo dziękuję. Zaraz sobie jakieś może przebitki on feet, żeby można było je pokazać. Ale szczerze mówiąc, są buty, w których na pewno będę się bujał. No bo pasują do mnie. 1 do 1 to jest nowciax.
No, wyszły super.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.